Większe, potężniejsze, fajniejsze. Właśnie takie są iPhony 16 Pro i 16 Pro Max, które trafiły kilka dni temu do naszej redakcji. Sprawdziłem, co najbardziej zwraca uwagę przy pierwszym kontakcie i zaraz się temu wspólnie przyjrzymy. Apple od lat prezentuje co wrzesień 4 nowe telefony, dwa tańsze, dwa droższe. W tym roku są nimi odpowiednio iPhone 16 i 16 Plus oraz 16 Pro i 16 Pro Max. W przypadku tych droższych modeli nowości w tym roku w dodatku nie zabrakło. Począwszy od większych ekranów, przez nowy procesor Apple A18 Pro do obsługi AI, na dodatkowym guziku do robienia zdjęć skończywszy. No i jest co testować. No i do tego dochodzi niższa cena iPhone'ów 16 niż ta, w której debiutowały iPhony 15, która z pewnością wpływa na opinię na temat atrakcyjności ich zakupu. Zanim przejdziemy jednak do omawiania parametrów i możliwości, warto się przyjrzeć temu, jak oba te urządzenia, 16 Pro i 16 Pro Max, wyglądają. Z jednej strony mają węższe ramki dookoła wyświetlacza, a jednocześnie nie są mniejsze, tylko większe od poprzedników. No i ten rozmiar robi różnicę, bo zwróciłem na niego uwagę od razu, gdy wziąłem ten nowy telefon do ręki. Wszystko za sprawą przekątnych. Przez ostatni rok korzystałem głównie z iPhone'a 15 Pro Max z jego 6,7-calowym wyświetlaczem, a jego następca ma 6,9-calowy panel. W przypadku iPhone'a 15 Pro mieliśmy z kolei 6,1-calowy ekran, a zastąpił go teraz 6,3-calowy. Zwiększyła się tym samym rozdzielczość, ale pozostałe parametry, w tym proporcje 19,5 na 9, zagęszczenie pikseli 460 ppi i jasność do 2000 nitów, pozostały na plus minus tym samym poziomie. Jeśli chodzi z kolei o jasność tych OLEDów, no to prezentują się fenomenalnie nie tylko w cieniu, ale również w słońcu, co oczywiście nie jest zaskoczeniem. Już rok temu było pod tym względem świetnie. Pozostaje jednak pytanie, jak ta zmiana rozmiaru, która na papierze i tak porównując telefon jeden obok drugiego nie wygląda na dużą, ma przełożenie na praktykę. Okazuje się, że znacznie większe niż można byłoby przypuszczać. Te nowe telefony trzyma się w dłoni mniej wygodnie niż w przypadku ich poprzedników, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę te Maxy. No i po latach spędzonych z Maxami radzę sobie z nawigacją po systemie bez problemu w 16 Pro Maxie, ale z pewnością będą osoby, dla których ten nieco większy rozmiar okaże się przekroczeniem tej pewnej granicy. Oczywiście nie da się ukryć, że efektem zwiększenia rozmiaru ekranu jest to, że iPhone 16 Pro w obu wersjach mieszczą więcej treści na ekranie i nie tylko w aplikacjach w pionie, ale też na stronach internetowych. Mamy nie tylko więcej linii tekstów, ale też więcej znaków mieści się w każdym wierszu. No w praktyce możemy na przykład wyświetlić pół dodatkowego akapitu, którego na 15 Pro Maxie nie byłoby widać, a na 16 Pro Maxie będzie.
No mimo to, jeśli chodzi o tę zmianę, to przyznam, że mam mieszane uczucia. Od kilku generacji wybieram te największe telefony Apple'a, ale w tym roku pierwszy raz od lat zastanawiam się nad zmianą, no bo skoro 6 i 3-calowy iPhone 16 Pro jest tylko 0,3 cala mniejszy od iPhone'a 15 Pro Max, to może będzie wystarczający. No ale dobra, to wyjdzie w praniu dopiero podczas testów. Na razie zwróćmy uwagę na to, że odświeżenia doczekała się ponownie po części paleta kolorystyczna. iPhony 15 i 15 Pro Max, które jako pierwsze dostały te tytanowe obudowy, dostępne były w czterech wariantach kolorystycznych. Tytanowo-niebieskim, tytanowo-białym, tytanowo-czarnym i tytanowo-tytanowym. W przypadku iPhone'ów 16 Pro i 16 Pro Max ten pierwszy zastąpiła wersja tytanowo-pustynna. Szklane plecki telefonów o tej kolorystyce mają barwę piasku, a ramka jest delikatnie złota. Robi to na żywo całkiem niezłe wrażenie, ale określiłbym ten kolor tak mianem stonowanego. Bez dwóch zdań pasuje do reszty palety kolorystycznej znacznie lepiej niż zeszłoroczny model niebieski. Krzykliwie jest, jak zawsze, w modelach nie Pro. No i z tym zupełnie nowym kolorem mamy do czynienia w testowanym iPhone'ie 16 Pro Max, a w przypadku nie Maxa ponownie jest to tytanowo-tytanowy na pierwszy rzut oka, nawet na drugi i trzeci, nie do odróżnienia z zeszłorocznym tytanowo-tytanowym. No i jasne złoto w połączeniu z tą czernią pomiędzy krawędzią obudowy a ekranem potęguje wrażenie smukłości ramek na bokach obudowy ze względu na kontrast, zwłaszcza w porównaniu do ciemno-niebieskiego iPhone'a 15 Pro Max, gdzie ten kontrast jest mniejszy, ramki przez to wydają się jeszcze grubsze. No ale skoro już o obudowie mowa, to mamy w niej kolejny nowy guzik. I to ciekawe, że ten sam Apple, który dążył do minimalizmu, wyposażył iPhony w dwa dodatkowe przyciski na przestrzeni w zasadzie roku. Ostatnio dostaliśmy Action Button w miejsce przełącznika trybu milczy. Z perspektywy czasu nie okazał się on w moim przypadku aż tak przydatny, jak się spodziewałem, ale ten kolejny o nazwie Camera Control, co przetłumaczono na sterowanie aparatem, zakochałem się od pierwszego wejrzenia. Jest świetny. Camera Control to takie technologiczne cudeńko. Ten dwustopniowy fizyczny przycisk jest jednocześnie malutką płytką dotykową. Nie tylko uruchomimy nim aparat w każdej sytuacji i zrobimy od razu zdjęcie, ale również zmienimy wartość przybliżenia czy przysłony i to bez dotykania ekranu. Co przy tym ciekawe, nowy przycisk trafił nie tylko do iPhone'ów z linii Pro, tak jak to miało miejsce z Action Buttonem rok temu, ale od razu do wszystkich szesnastek, które dostały Action Button w tym roku. Wynika to zapewne z faktu, iż w przyszłości będzie on powiązany z Apple Intelligence, a dzięki temu SI będzie mogła skanować i analizować otaczający nas świat. Można rozsądnie założyć, że to właśnie z tego powodu umieszczono go tak, że nie wypada idealnie pod palcem wskazującym, gdy trzymamy telefon w ten sposób w poziomie, Bo chodzi o to, żeby również wygodnie obsługiwało się go kciukiem w trybie pionowym, no bo nie oszukujmy się, większość osób kręci filmy i robi zdjęcia dzisiaj właśnie w ten sposób. Nadal działa nieźle jako spust migawki w tej klasycznej poziomej orientacji, no ale patrząc z tej perspektywy trochę szkoda, że nie jest przesunięty nieco w prawo, moje prawo. To, do czego mógłbym się tutaj jeszcze nieco przyczepić, to do faktu, iż wygląda on zupełnie inaczej niż znajdujący się na tej samej krawędzi klasyczny przycisk blokady. Po prostu szkoda, że Apple nie zadbał tutaj bardziej o spójność wizualną. Nie zdziwię się jednak, jeśli za rok wszystkie guziki w iPhone'ach będą wyglądać i działać tak samo jak to nowe Camera Control. No ale dobra, guzik guzikiem, ale co potrafią aparaty? W skrócie to samo co te z iPhone'a 15 Pro Max i jeszcze trochę. Ponownie mamy trzy obiektywy w głównym module foto, ale tym razem niezależnie od wybranego modelu dostępny jest ich identyczny zastaw. iPhone 15 Pro miał inne telefoto niż jego ten większy i droższy brat i tutaj mieliśmy trzykrotny zoom, a tutaj pięciokrotny. No i tak, na papierze ten szeroki obiektyw z matrycą 48 megapikseli i telefoto z matrycą 12 megapikseli mają identyczne parametry jak w iPhone'ie 15 Pro Max w tych obu nowych telefonach. Za to ten ultraszerokokątny, którym wykonuje się również zdjęcia makro, robi teraz większe fotografie, również o rozdzielczości 48 megapikseli zamiast 12 megapikseli przy tej samej przysłonie f2.2. No i nie ma tutaj rewolucji sprzętowej, ale w przypadku tej smartfonowej fotografii od lat diabeł tkwi w oprogramowaniu, które nie jest mniej istotne od optyki. iOS 18 zainstalowany na nowych iPhone'ach 16 Pro i 16 Pro Max nauczył się kilku nowych sztuczek i oferuje nowe style: bursztynowy, wyrazisty, eteryczny itd. Te nowe telefony mogą domyślnie używać jednego z nich, by w inny sposób przetwarzać dane zebrane bezpośrednio w matrycy i to trochę inna zasada działania niż takie filtry nakładane już po wykonaniu zdjęcia. W pamięci urządzenia zapisywane są przy tym wszystkie dane wejściowe, więc można zmienić styl fotograficzny już po fakcie. No, żałujesz, że nie zrobiłeś sesji w czerni i bieli, tylko w kolorze? No to proszę, kilka kliknięć i gotowe, przy zachowaniu jak największej ilości szczegółów. Do tego dochodzi oczywiście nowy procesor Apple A18 Pro, który ma jeszcze lepiej radzić sobie z przetwarzaniem zdjęć, bo te są przecież nie od dziś lepione z kilku kadrów chwytanych przez oprogramowanie pod rząd. No, czy tak będzie w praktyce, dowiemy się podczas testów. No, pierwsze zdjęcia wykonane tymi telefonami prezentują się super. Pojawiły się też ciekawe zmiany w kwestii rejestrowania wideo. Jedną z nowych funkcji jest obsługa nagrywania w 4K przy 120 klatkach na sekundę. Jeśli ustawimy to na stałe, to będziemy mogli spowolnić każdy rejestrowany przez nas film bez utraty płynności, kosztem blisko dwukrotnie większego rozmiaru plików. No ale hej, pakiet 12 TB w chmurze iCloud kosztuje jedynie 299 zł 99 groszy miesięcznie. No ale dobra, żarty na bok, iPhone przy nagrywaniu wideo potrafi rejestrować dźwięk przestrzenny dzięki kilku mikrofonom w obudowie i pojawiła się opcja miksowania audio bezpośrednio w aplikacji zdjęcia.
Po zarejestrowaniu klipów w edytorze możemy wybrać jeden z trzech dodatkowych trybów poza tym standardowym. Pierwszy, w kadrze, to redukcja dźwięków oraz głosów ze źródeł znajdujących się poza zarejestrowanym kadrem. Drugi, studyjny, redukuje dźwięki tła oraz pogłos, aby symulować nagrywanie w profesjonalnym studio. Trzeci, filmowy, w nim wszystkie głosy dochodzą z przodu, nawet jeżeli ktoś mówił za plecami, dźwięki środowiska nadal odtwarzane są jako przestrzenne. No, robi to świetne wrażenie i działa bardzo dobrze, co miałem już okazję sprawdzić na żywo. Po nagraniu dwóch osób w przestrzeni z kiepską akustyką, podczas gdy za telefonem grupa innych ludzi rozmawiała, każdy ze wspomnianych trybów zrobił ze ścieżką audio dokładnie to, co Apple obiecywał. No i to jest właśnie przykład nowej funkcji Pro, której zwykły zjadacz chleba nie potrzebuje, a profesjonalista przywita je z radością. Co widzę zresztą na twarzy drugiego obecnego tu dzisiaj Piotra, który mnie nagrywał. No i tak jak na pełne recenzje wszystkich iPhone'ów 16 przyjdzie jeszcze czas, ale już teraz widać, że Apple w tym roku się przyłożył. Z nowości, które zwracają uwagę na pierwszy rzut oka, mamy oczywiście Camera Control i to w każdym z czterech nowych smartfonów, a do tego dochodzi cała masa tych pomniejszych usprawnień. Cieszy, że w przypadku iPhone'ów 16 i 16 Pro Max firma nie spoczęła na laurach i pojawiły się kolejne praktyczne nowości dla branży kreatywnej po dodanych poprzednio trybie ProRes z obsługą używania logów do kolorowania materiału. No, co jednak z ludźmi, którzy potrzebują telefonu, który po prostu robi najlepsze możliwe zdjęcia, a ma iOS-a? Również w ich przypadku w ofercie Apple'a jedynym słusznym wyborem są iPhone 16 Pro lub 16 Pro Max, w zależności od tego, jaki rozmiar preferujemy, bo to w nich montowane są najlepsze moduły foto tego producenta. Do tego, chociaż tegoroczna rewizja to ewolucja, nie rewolucja, to oczywiście jak zawsze zapowiadają się bez dwóch zdań na najlepsze iPhony w historii. No, mimo to akurat osobom, które planują zakup telefonu z nowej kolekcji, polecałbym przyjrzeć się w pierwszej kolejności iPhone'om 16 i 16 Plus. To również świetne urządzenia, to, że mają nieco mniejsze ekrany, może być zaletą, a nie wadą, a jeśli przymknąć nomen omen oko na te 60 Hz, mogą okazać się po prostu wystarczające, a przy tym dużo, dużo tańsze. Jeśli zaś przy cenach już jesteśmy, to wszystkie cztery nowe iPhony są całkiem rozsądnie wycenione, z jednym małym zastrzeżeniem w przypadku iPhone'a 16 Pro Max. Podobnie jak rok temu w przypadku 15 Pro Maxa nie ma dostępnej wersji ze 128 GB pamięci, a model z 256 kosztuje 6299 zł. Pamiętajmy jednak, że iPhone 15 Pro Max, który też miał 256 GB przestrzeni w tej najtańszej wersji, kosztował w dniu swojej premiery aż 7199 zł. No i szkoda, że tych wersji ze 128 GB nie ma, bo ona wielu osobom i tak by wystarczyła, a telefon mógłby być wtedy po prostu tańszy. No dobra, a co z iPhone'em 16 Pro? Tu wersja ze 128 GB pamięci została i wyceniona jest na 5299 zł, co w porównaniu do premierowych 6000 bez złotówki z iPhone'a 15 Pro brzmi nieźle. 2 lata temu na podobną kwotę wyceniany był z kolei bazowy iPhone 14 nie Pro. Biorąc pod uwagę możliwości oraz cenę, wszystkie tegoroczne iPhony są najbardziej opłacalnymi modelami od lat, niezależnie od tego, na który się zdecydujemy, a ten podstawowy iPhone 16 jest do kupienia za 4000 też bez złotówki. Dopłata do 120 Hz w ekranie, lepszego aparatu, większego ekranu i funkcji Pro to tym samym 1300 zł. Dużo mało? Na to pytanie musicie już odpowiedzieć sobie sami. Z mojej strony dzisiaj to z kolei na tyle, więc do zobaczenia następnym razem. Cześć!